Witam Was, kochani. Jesteśmy w sumie jesteśmy na siódmym locie treningowym z 80 km. Robimy taki ładny bukiecik u Państwa Braszko. Tu jest zawsze rodzinnie i przyjemnie, także zapraszamy, kto jeszcze nie był. I czekamy na gołąbki. Dobry lot!
Dobry lot.
Witam serdecznie uczestników WG Roztocze 2021. Znajdujemy się na punkcie wypuszczenia w miejscowości Kamień. 78 km dokładnie tutaj do naszego punktu, do naszego gołębnika. Tutaj mamy kolegę Stanisława, Bogusława, kibiców i tutaj jest kolega Waldek, uczestnicy. Tu jest jeszcze jeden młody, który to nagrywa, młody adept hodowlany. Także są tu gołąbki, miejsce jak widać, pogoda w Kamieniu jest bardzo ładna. Tutaj proszę zobaczyć, jak mamy horyzont. Jest dzisiaj z lekkim wiatrem na gołębnik. Także uważam, że gołębie powinny dzisiaj bardzo ładnie przylecieć i szybko. A jak będzie, to zobaczymy. Życzę wszystkim udanego lotu. No i co? Puszczamy. Dobry lot. No i jak widać, gołąbki poszły już, zebrały się w kierunek. Co tu dużo mówić. Czekamy. Życzę wszystkim udanego lotu. Dobry lot. I pierwszy gołębi oczywiście. Dobry lot.
Jest pierwszy gołąbek. Zaraz zobaczymy. Czyli jest jakaś zaczątek. Zdziwiony, bo sam. No i mamy pierwsze gołąbki. Tu jest ten pierwszy, który wszedł, nie wchodzi. No to już.
No. Małymi grupkami przychodzą. Jest to dla nich jednak duża odległość. Wiatr. Ja czekam na nich z przodu, bo widzieliśmy z daleka, a tutaj nagle one mi zza głowy.
To dobrze.
A mieliście być.
Poczekaj, ja ci tak powiem. No to dobrze.
Ale na kamieniu kurwa nie ma, ja nie lubię.
No nareszcie gołębie w końcu przyleciały większą grupką. Gdzieś zbłądziły pewnie po deszczu, zadowolone, że są. <laughs> Bo te pierwsze to trochę miały obawy z wchodzeniem. Zdziwione, że same. Gratulujemy wszyscy pierwszej dziesiątce. Mamy nadzieję, że lot będzie udany, że wszystkie wrócą, wracają w grupkach. I to chyba o to chodzi. Lecą znowu kolejna, o tutaj mamy tu widzów dzisiaj. Mnie już zaczęła głowa boleć, że nie ma 400 naraz. <laughs> Ale o, pięknie w słoneczku.
Zobacz, ile tam jest.
Gdzie jeszcze lecą?
Tam nad drzewami, misiu.
Zaraz przylecą. Pięknie. Już teraz one już wiedzą. Zaraz nadlecą tutaj. No i tak to właśnie ten nasz lot wygląda. O, kibice są. Wyglądają dwóch gołąbków, to ta grupa. <laughs> Julka, to ta grupa. Ta grupa, co była. Tak, o tu mamy jeszcze Jarka, obserwuje tu. Tak, kontroluje nas tu tak, jak to wszystko przychodzi.
Kontroluję.
Widzicie, jak mniejsza liczba gołąbków, no to fajnie od razu przesyła się na aplikację. Warto z niej korzystać. Trzeba ją zaktualizować, żeby się wybijały nazwiska. I będzie wszystko widać. Jarek w aplikacji ma nazwiska. Możemy przeczytać.
Patrzę.
To Jarek ci powie, jak to zrobić.
Tak.
Nie, to nie są gołąbki.
Nie. Co to, Jarek? To.
Co to jest?
Głębie.
No są następne.
No takimi grupkami przychodzą. A tam to też były gołębie?
Wy się gołąbki streszczajcie, bo zaraz jak szef wpadnie, a was tu nie będzie, to będzie nieźle.
No takimi grupkami przychodzą. Ja nawet nie wiem, czy ich widać tu. O, proszę, pięknie. Dzisiejszy lot w milczeniu przeżywamy. Goni. Goni. Na podloty to znają te tereny. Nie na podloty, tylko na treningi same sobie robią tam lot.
Są następne.
No proszę, no. Ile jest odbitych? No, nie jest źle, będzie dobrze. Jak to mówiłaś, Julka? Będzie dobrze.
Będzie dobrze, hodowcy, nie martwmy się.
<laughs> Michał też jest taka...
Zwycięzcami jesteśmy wszyscy.
Jesteś z jakiego zdania?
Będzie dobrze, się przetrą, będą trochę mądrzejsi.
I zad, i nor...
<laughs> I co? I zatruł. I zatruł.
Nagrywasz?
Dobra, matka, zwijamy.
No. Są następne.
Bo Adam chyba